Rajd Śląska w tym roku jest finałową rundą Mistrzostw Europy. Jest to najstarszy rajdowy tytuł na świecie, jeden z najbardziej prestiżowych tytułów w ogóle do zdobycia w motorsporcie.
Mamy wielu zawodników z całej Europy, tych najlepszych, którzy ścigają się na trasach różnych krajów, Chorwacji, Niemiec, Grecji, a więc naprawdę wiele, wiele wspaniałych załóg. No i oczywiście takie święto motosportowe w naszym mieście.
Te emocje, ci kibice z roku na rok są coraz bardziej liczni. To wszystko cieszy i myślę, że to jest świetna promocja dla regionu, dla metropolii i mam nadzieję, że te emocje tutaj, które powstaną przy okazji tego rajdu, zostaną z nami i będą budowały markę naszego regionu.
Co cię ściągnęło na tą imprezę?
Miłość do rajdów. Całe w sumie cały czas jeżdżę od dzieciństwa na rajdy, jakoś lubię ten sport i lubię tą rywalizację oglądać.
Pasjonuję się rajdami od bardzo dawna, od, od dziecka, jeszcze za czasów jak W R C było w Polsce, jak jeszcze jeździł Kulik, jak jeszcze jeździł Kuzaj, Kuchar. Kocham rajdy od, od dawna. Jestem ze Śląska, akurat tutaj jest blisko, dlatego też tutaj kolejny atut, atut że, że można wpaść codziennie właściwie na inny, tu na strefę, tu na autografy, codziennie gdzieś indziej.
Mi na przykład bardzo się podoba ta prędkość i adrenalina, jaka jest podczas oglądania takich rajdów.
Uwielbiam odcinki w mieście, bo no, czuję się, jakbym był u siebie w domu, czyli krawężniki, dużo ludzi, dużo świateł i, i lubię to. I rzeczywiście takie odcinki mi wychodzą bardzo, ale też lubię właśnie te O S-y tu na rajdzie Śląska, które są raczej nierówne, ale z przyczepnym asfaltem, ale, ale jedzie się świetnie, bo czuję, że jadę, że to jest prawdziwy rajd, że nie jedzie się jak po stole, jak na niektórych rajdach.
Dwa lata temu tutaj właśnie pod spodkiem urwałem koło, więc e, były emocje i, i to czasami właśnie przez takie detale można na, narobić coś przykrego. E, więc to nie jest notabene tak łatwe przejechać taki miejski O S e, tutaj pod Spodkiem. Wydawałoby się, że krótki, trzykilometrowy, e, a tak naprawdę to jest duże wyzwanie.